Oj tak, siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam was dzisiaj od 30 ziko do kosy w kolejnym odcinku. Jak to co odcinek możecie mnie wygrać skiny, dzisiaj wygrane są dwa digle, co trzeba zrobić, żeby wygrać jednego z nich? Łapka w górę sobie, komentarz, fajnie byście wbili na stronkę wraz z moim kodem, czyli z kodem ELzard. Co do ładowania z kodem ELzard macie tutaj 10% bonusu przy doładowaniu, po prostu darmowe 2 zł 10 groszy, plus tylko co każdym wbiciu z moim kodem wbijacie do trzech jeszcze konkursów, niedługo będzie ich więcej, w tym dwóch na kosę. Więc co do ładowania sprawdzacie swoje konta, bo może udało wam się akurat zdobyć kosę, za każde ładowanie po prostu za 10 ziko wbijacie. Jakby tego było mało, na start 2 zł 10 groszy, 10% bonusu przy doładowaniu, mnóstwo płatności, zapraszam też na inne odcinki, bo co odcinek możecie wygrywać skiny. Macie też skin za doładowanie jeszcze dodatkowe, może wam się wylosować naprawdę drogie skiny, jeżeli za dużo gracie, jeżeli jesteście grubymi rybami, że tak to nazwę. I na stronie jeszcze macie daily case, więc możecie sobie codziennie za darmo tutaj skrzyneczkę rolować. A my przechodzimy już do otwierania dzisiaj 30 zł do kosy, czyli taki pośredni budżet, jak dla mnie od 20 zł na CSGOskins naprawdę bardzo fajne bitwy siadają. W sumie od dziesiątki też, ale takie, powiem wam tak, które bardzo lubię, o, mogę tak to określić. Mogę tak to określić, dobra, 31 ziko, zróbmy coś takiego, 4 osoby i próbujmy. I próbujmy. Pierwsza bitewka, zobaczymy, jak nam poleci, czy coś tutaj rozda konkretnego, a może nie rozda, no zobaczymy, zobaczymy. Botem mieli, bot i samo, bot Adrian, nie czekamy na graczy, tylko lecimy tak o, lecimy tak o i próbujemy przede wszystkim, mroczno skrzydły, ok? Jesteśmy na lekkim prowadzeniu, może być, może być, może być. Rewolwer, ok, Crazy A, spoczko, jesteśmy znowu na prowadzeniu, znowu na prowadzeniu, kokardeczka, spoko dropik, dalej prowadzimy, dalej prowadzimy, z mini przewagą, uwaga, skrzynia C4, ona to fajnie czasami rozdaje. Dalej jesteśmy na prowadzeniu, bot i samo się zbliża. A złotóweczki, kurwa, chyba nas dogoni, powiem wam. Dogonił nas. O, bot Adrian, co on dropnął? Dobra, USP Glocki. Moment siły. Czy to nam da wygraną? No raczej nie. No raczej nie. Niestety pierwsza bitwa nie dla nas, nie dla nas. Więc polecimy sobie z czymś innym, z trochę inną bitwą. Damy sobie to. Może dwie C4 damy, Ultra Case i to. I dodatkowo, co by tu dorzucić za jakąś siódemeczkę? Dajmy sobie mediuma i dajmy sobie może to i to, coś takiego sobie zróbmy. I 4 osoby, to jest aż 9 skrzyneczek, więc szansa tutaj na coś dobrego według mnie jest duża. Te C4 moim... O, jak szybko nas dobili użytkownicy. Te C4 według mnie mają bardzo duży potencjał i naprawdę fajnie potrafią nam oddać, więc czemu by nie? Czemu nie? Czemu by nie spróbować, że tak to nazwę? Zobaczmy, zobaczmy. Póki co dla pana Tumata leci, ale C4, C4. Wiecie co, jak to nam nawet nie siądzie, to może zrobię sobie bitwę z C4? No, to nie jest głupie, to jest głupie, muszę to przemyśleć, muszę to przemyśleć. A co za biznes w ogóle jest? Harvester. No, tutaj kolega prowadzi, ale ten drop nikogo... Oj, Bullet Queen. Ładny drop, póki co drop nikogo nie rozpieszcza. Ale pan player tutaj, no, widać, że ewidentnie, że gracz. Jeszcze trzy skrzynki, no, dawaj, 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 do nadrobienia to jest.
No, tak o, dwie skrzyneczki, kurczę, player to czy wygra. Ale do... O, nie, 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 ej, czyżby? Czyżby my to mamy? Co ty gadasz w takiej końcówce? Ja pierdzielę, z 3 dych 143, dzięki panie player. Ale to było chamskie, aż mi się źle zrobiło. Ale dobra, jesteśmy dalej w grze. Dobra, no możemy dalej próbować, tak? Czemu by nie? Dajmy sobie agentów. Co by też dodać? Coś jeszcze? Pyk, coś takiego? I co? I C4 na koniec. Dobra, pyk. Trzy osoby i lecimy po koseczkę z trzech dych. No mam nadzieję, że siądzie. No to już jest taka gruba bitewka, że powiem wam, że tutaj wszystko może się wydarzyć, wszystko może się wydarzyć. Spróbujmy więc jej. Bot Alex i bot Isamu. Dwóch naszych jednych z mocniejszych oponentów. Zobaczmy, jak tutaj będzie dropiło przede wszystkim. Ładna zeteczka, ładna i droga przede wszystkim. Spoko dropisz, spoko dropisz. Penalty Asimov. Również spoko, również bardzo fajne. Agenci. Oj nie, Miami. Dobra, to jest koniec. Raczej tego nie nadrobimy. No Miami to jest jeden z lepszych dropów. No musiałoby nam, no tutaj musiałaby nam jakaś koska polecieć lub coś, nawet jakiś drogi skin. No nie widzę tego niestety, nie widzę tego już zbytnio. I C4, no na takie pocieszenie, no to na pewno już nic nie dropnie. Jaka mocna bitwa, słuchajcie. 9 stów? 9 pak. Ja pierdzielę, dobra, chodźmy w C4. Polećmy sobie za 3 dychy. No, na te 3 osoby niech będą. Spróbujmy jeszcze C4 na zakończenie. Może wyjdzie. I tak dzisiaj dosyć dobre bitwy były w sumie. Ładnie dzisiaj zdobywaliśmy, ale kurczę, no niestety. Niestety ta bitwa, gdzie wróciliśmy, no to było coś pięknego. Było coś pięknego. Zobaczmy taką jeszcze na pocieszenie. Może siądzie, może siądzie, może jeszcze kosa będzie dzisiaj z odcinka. Zobaczmy, zobaczmy. Więc jeszcze 5 skrzynek nam zostało. No, wash me please stanie. Dobra, 4 skrzyneczki. No musiało to by nas czymś zaskoczyć, czymś konkretnym musiałoby nam tutaj podarować, żeby tutaj nam coś fajnego wypadło. No póki co nikomu nie daruję, póki co nikomu nie daruję, chociaż mamy 2 złote za tym użytkownikiem jesteśmy, więc nie jest źle, nie jest źle. No ostatnia skrzyneczka. No niestety widzowie, no niestety. To było tyle dzisiaj po prostu. Zostawcie subika pilnie, trzymajcie się, zapraszam was też na inne odcinki z CSGOSkinsa. No i pamiętajcie, żeby wbijać z kodem ELzard. Zostawcie swój kod ELzard i trzymajcie się. Cześć, cześć.